Помнишь, как на Байкале тоже было tak, как мы z Baikała jechali i tam остановились?
Ага.
To тоже tak похоже.
Там, где мы искали черепа различных животных.
Да.
<laughs> Там было такое <clears throat> место остановки. Здесь все в таких.
No i teraz mamy tutaj rozwidlenie i tu bądź mądry. W którą stronę jedź, nie?
Где же море?
Czy morie, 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 morie to będzie na lewo, ale idziemy to idziemy. No dobra,
Если что, сюда вернемся.
przynajmniej się tam wbijemy.
Снова такие странные подъезды на генеральские пляжи.
Do generalskiej plaż to jest na jeszcze daleko.
Ой-ой, мы тут сможем проехать? Опель, держись. Опель, ты можешь? Где наше?
No droga tutaj była straszna przez chwilę, ale podjechaliśmy.
А где наше море? Где наше море?
Gdzieś tu jedziemy. Morza tu nie ma.
Тут степи сплошные, никакого моря.
<laughs> Nie ma tu morza. No nic, jedziemy dalej, no co?
Карамларский природный парк.
Zapowiedni.
Да.
Mamy coś do jedzenia, to jak coś, to się prześpimy tu i pojedziemy dalej jutro. Co nam szkodzi? Co nam szkodzi? Mamy co zjeść. Co pić też mamy. Jedziemy. Cały czas jedziemy. Trzęsie coś tam, ale droga przejezdna jest, powoli sobie jedziemy. Nie ma żywej duszy tutaj w ogóle. Kompletnie. Musimy tak na czuja wybierać drogę. To jedną, to drugą. O, tam jakieś te są. No. W skałach te jaskinie widzę. Nie ma żywej duszy, kochani. Kurde, cud malina, słuchajcie. Co tu więcej chcieć?
Gdzieś jedziemy. Gdzieś dojedziemy, jak nic. Oh my god, jak mnie trzęsie. Zobaczcie na kierownicę. Co ona tu robi. Co wy na to? I co wy na to, słuchajcie. No jest zajefajnie tutaj, no. Bajkał mi przypomina jak nic. Podobne tereny. No zobaczcie, stanęliśmy samochodem, zobaczcie w jakim miejscu. Tam dalej już znak jest, nie wolno, droga jest wyjeżdżona, ale nie wolno wjeżdżać samochodami. Nie będziemy się pchać, bo jeszcze jakiś mandat 5000 tutaj grozi. Jak to jest pięknie! Nikogo tu nie ma, słuchajcie, normalnie. Tylko z Bostonem tu przyjeżdżać.
Точно.
Żeśmy tu nie zjechali z górki. Wolność i swoboda! Przerwa na jedzenie akurat tu, gdzie stoimy, gdzie przyjechaliśmy. Przerwa na jedzenie. Kurde, wiatr wieje strasznie. No nic, mam nadzieję, że jakiś głos tam wydobędę z tego. Nasze jedzonko. Moje śniadanie jeszcze nie jadłem, a już druga godzina. Dzisiaj żadnych restauracji nie ma. Wideo na pewno będą bez głosu, tylko z muzyką, słuchajcie. No kurde, jedziemy ciągle i ciągle gdzieś wjeżdżamy na jakąś górkę, pagórek i chcemy patrzeć i patrzeć, słuchajcie, przed siebie. No a tam wiatr jest taki silny. No ale wy też musicie popatrzeć. Dlatego filmujemy to, no. Muzyka będzie, bo tam głosu nie będzie słychać.
Gonimy czapkę! No nie możemy dojechać normalnie, słuchajcie, nie możemy dojechać co rusz, co rusz, kurde. Byśmy wszystkie skały sfotografowali, sfilmowali. No to jest nierealne, normalnie jest nierealne. Słuchajcie, w jakim miejscu my jesteśmy. Co tu dużo gadać, słuchajcie. Krym jest piękny, no. Nie będziemy tego ukrywać.
Przeprowadziliśmy się do pięknego miejsca. Komuś tam wioski mogą się nie podobać. Czy miasta. Ale to jest wisienka na torcie. Słuchajcie, to nie ostatnia wisienka na torcie oczywiście. To jest tylko część. Jedziemy tam niżej teraz.
Да, Гаралахский автомобильный туристический маршрут. Только куда? Он поворачивает туда и спускается вниз. Какой из них?
A dwa tu jest.
Ага, посмотри.
No nie wiem. Na prawo czy na lewo?
Ну, куда?
Możemy jechać tam.
Видим, какая-то есть.
Na plażę pojedziemy.
Видишь, он туда спускается.
Ale to наверное, to też.
То же самое?
No, może tam лучше było jechać.
Ого.
Też tu nie ma, to jest morze. Ale stromizna, tego nie widać będzie na kamerze, ale jest stromo, uwierzcie mi. Мне интересно, где дальше ехать. Потом. Где то там подъем есть, где-то, я не знаю. Нет, вообще надо вернуться.
Угу.
Ага.
И искать. Вот это вертикаль. Давай не поедем. А как мы тут развернемся?
Так, как мы заедем?
Обратно.
Как мы заедем?
Задний ход он не может такой делать. Может быть, вот сюда вывернуть.
Где?
Вот сюда вывернуть.
Не знаю, опасно.
Угу.
Задним ходом. Tylko мне интересно, где то заехать дальше, где ехать. Там выезда никуда нету.
Ну да, ничего не видно, только в море. Может быть, люди так и уезжают туда, наверх. А как же они потом дальше едут?
A дальше в tym дело.
И где они говорят, что много народу?
Да.
Cofamy się, zobaczymy, czy się uda. Puh.
Чем пахнет? Машиной?
Mhm.
Можно сюда завернуть?
Nie znam. Kurde. Czy to хорошая idea? Wjechaliśmy w jakiś ślepy zaułek tu. Sprzęgło mało co nie spaliłem, tak było stromo. Były dwie drogi do wyboru, prawo i lewo. Wybrałem na lewo. Okazało się, że przy samej już tam, na samym dole był prawie pionowy ten zjazd i musiałem na wstecznym. I mi się sprzęgło zajarało. Uff. Ale udało się wyjechać jakoś, zawróciłem później. No ale tak w ogóle to nie wiemy, gdzie teraz jechać kompletnie. Trzecia godzina, a my podróżujemy sobie. <coughs> Tak to wygląda. Jest dobrze, słuchajcie. O, co tutaj się podwinęło w mojej czapce. Dobra, wsiadam, nie wiem. Trudno, tu map nie ma. Nie ma tego. W ogóle łączności żadnej, nie? Także tak, nie wiem, w którym miejscu jestem. Nie ma jak to stwierdzić. Musieliśmy się wycofać. <laughs> Z tego kierunku musimy zawrócić. Nie wiem, ile kilometrów przejechaliśmy nawet. Także wracamy się, bo tam nie ma już drogi po prostu. A tu są jakieś drogi polne, ale to no jedź tu drogą polną, jak w ogóle nie ma. Nie ma nic, nie wiem, gdzie tu dojadę. No Opelek się nie nadaje do takich rzeczy. Łazika jakiegoś by się przydało. To wtedy tak, a... No sprzęgło na razie ciągnie, nie spaliło się do końca. Jakby się zjarało, to byśmy mieli problem, kurde, by trzeba wzywać kogoś tu. Nie dojechalibyśmy. Także lecimy. Godzina już trzecia, a my nie dojechaliśmy.
Do Złotego dojechaliśmy z powrotem. Masa sakra! <laughs> Udało się. Jedziemy, asfalt znaleźliśmy. Niestety nasz samochód się nie nadaje, żeby tam jechać. Teraz jedziemy do Kercz. O, tu mamy mycie podwozia.
Остудим свою машину на животе.
Umyliśmy sobie podwozie. <laughs>
Смотри, золотое закончилось.
Wracamy się. No, co zobaczyliśmy to nasze, ale to nie koniec, uwierzcie nam, że nie koniec. Jedziemy dalej, pa.